Arnold Schwarzenegger od swoich wczesnych dni w okupowanej Austrii po odważną przeprowadzkę do Stanów Zjednoczonych stawił czoła licznym wyzwaniom. Mimo imponujących sukcesów, jego życie prywatne było obserwowane przez wielu ciekawskich widzów, w tym także przez nas. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak Arnold Schwarzenegger, promienny gwiazdor gatunku filmów akcji, opanował drogę od mistrza kulturystyki do uznanego aktora? Jakie są jego sekrety tak fascynującej podróży? Przyjrzymy się dokładnie, jak podchodzi do spraw i jak stał się jednym z najlepszych aktorów akcji wszechczasów. Jednak jego życie pełne jest kontrowersji i tajemnic. Niedawno jednak rzucił światło na ciemne strony swojego życia. Zobaczmy, co obecnie potwierdził i wyznał publicznie. Wyrastał w ubóstwie. Termin od zera do milionera jest często nadużywany w showbiznesie, ale w przypadku Arnolda Schwarzeneggera jest to dosłownie prawda. Według Apromi, jego dom rodzinny nie miał bieżącej wody ani łazienki. Nie wiedział nawet, co to prysznic, dopóki w wieku 15 lat nie zapisał się do lokalnej siłowni. Jak reszta jego rodziny, był przyzwyczajony do mycia się w misce. Ta miska i myjka to był nasz sposób na kąpiel, przypominał sobie w serii tweetów. Mój brat i ja nosiliśmy wodę ze studni do domu, a potem wszyscy się myliśmy. Najpierw mama, potem tata, potem brat, a na końcu ja. Woda była brudna, kiedy przyszła nasza kolej, ale mój brat i ja nie chcieliśmy ponownie nosić wody ze studni. To nie był pierwszy raz, kiedy Schwarzenegger mówił, jak jego dorastanie w skrajnym ubóstwie wpłynęło na niego. Kiedy kilka lat temu był przedstawiany w wywiadzie, powiedział, że to, czego prawie w ogóle nie miał w młodości, tylko bardziej napawa go pragnieniem sukcesu. Myślę, że mój głód, moje pragnienie i ogień w brzuchu, i że nic mnie nie powstrzyma, bierze się z tego, jak dorastałem, powiedział. Wczesny dobrobyt. Zanim stał się legendarnym kulturystą i światowej sławy aktorem, Arnold Schwarzenegger był już odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą. Większość ludzi nie wie, że jego pierwsze 1 milion dolarów nie miało nic wspólnego z jego filmami. Rozpoczął swoją podróż od zera do miliona, zakładając w 1960 roku, w wieku 21 lat, firma budowlana w Kalifornii, tuż po przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych. Jego partnerem w tym przedsięwzięciu był Franco Columbu, współkulturysta, którego Schwarzenegger później zdetronizował w konkursie Mr. Olympia. Firma odniosła sukces, częściowo dzięki biznesowemu zmysłowi Schwarzeneggera i wzrostowi popytu na materiały budowlane po trzęsieniu ziemi w San Fernando w roku 1971.
Zamieścił ogłoszenie w Los Angeles Times, w którym reklamował ich jako europejskich murarzy i ekspertów w budowlance, co przyciągnęło klientów. A oni zaczęli pobierać wysokie stawki od bogatych Kalifornijczyków. Schwarzenegger opowiedział, że w ten sposób zarobił znaczną ilość pieniędzy przez 2 lata, ale miał większe marzenia. Zainwestował swoje zyski z działalności budowlanej w firmę zajmującą się sprzedażą sprzętu fitness, a następnie zajął się rynkiem nieruchomości, podejmując mądre inwestycje, które szybko się opłaciły. Szybko rozwijać i modernizować swoje budynki, kupując więcej budynków mieszkalnych i biurowych na Main Street, w Santa Monica i tak dalej. Powiedział Ferrariemu w jego książce Tools of Titans. Dzięki moim inwestycjom w nieruchomości stałem się milionerem. Kiedy w roku 1970 zadebiutował na wielkim ekranie w Hercules in New York, Schwarzenegger był już zamożny. Legendarny kulturysta. Schwarzenegger, który robił własne ciężary w lokalnym warsztacie metalowym, trenował, odbywając w latach od 1965 roku roczną służbę wojskową w austriackiej armii. Dzięki zbilansowanym posiłkom i białku dostarczonemu przez armię, przytył 25 funtów. W czasie służby Schwarzenegger nielegalnie opuszczał jednostkę, aby wziąć udział w zawodach kulturystycznych w Niemczech, co przyniosło mu tydzień więzienia wojskowego. Schwarzenegger zawsze marzył o przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych i zostaniu sławnym aktorem, mając nadzieję, że droga do mistrza kulturystyki będzie najlepszym sposobem dla biednego austriackiego chłopca, aby osiągnąć ten cel. Jego wyniki mówią same za siebie. W wieku 20 lat zyskał sławę, zdobywając tytuł Mr. Universe, a następnie dominujące w konkursie Mr. Olympia, który wygrał 7 razy. Jego pierwszy triumf Mr. Olympia w wieku 23 lat uczynił go najmłodszym mistrzem wszechczasów. Po swoim rekordowym zwycięstwie Schwarzenegger kontynuował rywalizację, zdobywając tytuł Mr. Universe jeszcze 4 razy, zanim w roku 1980 w wieku 30 lat przeszedł na emeryturę od kulturystyki. Mimo że zawsze był aktywny, Schwarzenegger nie od razu zainteresował się podnoszeniem ciężarów. Zaczynał od sportu, grając w piłkę nożną, aby zrobić wrażenie na swoim surowym ojcu. Według Schwarzeneggera był wysportowany, ale szczupły. Jego trener piłkarski zabrał drużynę na treningi siłowe do lokalnej siłowni, gdy Arnold miał 14 lub 15 lat. Od tego momentu Schwarzenegger zakochał się w kulturystyce i porzucił piłkę nożną, aby poświęcić się profesjonalnemu bodybuildingowi. Schwarzenegger stał się tak obsesyjny na punkcie treningu, że upewnił się, że codziennie podnosi ciężary.
Gdy jego lokalna siłownia była zamknięta w weekendy, włamywał się, aby wykonać ważny trening. Trenował w ten sposób przez kilka lat, zanim w wieku 17 lat oficjalnie rozpoczął swoją karierę w profesjonalnym bodybuilding. Schwarzenegger przybył do Stanów Zjednoczonych w 1960, aby podążać za swoją karierą w kulturystyce i odnosił wielkie sukcesy. Jego zwycięstwa nie były jednak tylko efektem jego formy fizycznej. W wywiadzie z 2015 roku Schwarzenegger ujawnił, że stosował psychologiczne wojny, aby odwrócić uwagę swoich rywali i podważyć ich pewność siebie. Na przykład pytał jednego z kulturystów, czy ma problemy z kolanami, na co ten odpowiadał, dlaczego pytasz? A Schwarzenegger wyjaśniał, cóż, ponieważ twoje uda wyglądają dla mnie trochę chudsze. Myślałem, że może nie możesz przysiąść, albo jest jakiś problem z wyprostowaniem nogi. Taka taktyka wprowadzała uczestników w niepewność, co pozwalało Schwarzeneggerowi wykorzystać ich niepewność, by regularnie wyprzedzać ich przed sędziami. Schwarzenegger nie opracował swojego planu przejścia z kulturystyki do Hollywood samodzielnie. Był inspirowany sportowcami, którzy stali się aktorami, takimi jak Johnny Weissmuller, który w latach 80. grał Tarzana w filmach. Schwarzenegger przypisuje tym filmom, że zainspirowały go do przyjazdu do Ameryki, aby stać się gwiazdą filmów akcji. Szczególnie zainspirował go Steve Reeves, mistrz Mr. Universe, który miał udaną karierę aktorską. Zaskakujące fakty. Jego wielki przełom w Hollywood nadszedł, gdy otrzymał główną rolę w Conanie Barbarzyńcy. Reżyser John Milius wierzył, że Schwarzenegger ma idealną sylwetkę i charyzmę do odtworzenia fikcyjnego bohatera. Kręcenie filmu było wyczerpujące, ponieważ Milius zmusił go do znoszenia trudnych warunków i wykonywania wszystkich własnych sztuczek kaskaderskich. Schwarzenegger zaczął intensywnie trenować, wstając o 5 rano, ćwiczę sztuki walki, zapasy i szermierkę, a także spędzał godziny na jeździe konnej, aby całkowicie wcielić się w postać. Poświęcenie opłaciło się, ponieważ Conan Barbarzyńca stał się międzynarodowym hitem, który uczynił Schwarzeneggera z kulturystyki uznanym aktorem. Rywalizacja Schwarzeneggera z Sylwestrem Stallonem w latach 80. jest kolejnym fascynującym aspektem jego kariery. Ci dwaj gwiazdorzy akcji byli prawdziwymi arcywrogami i rywalizowali ze sobą w sposób, który popychał ich filmy w coraz bardziej absurdalne terytoria. Schwarzenegger raz oszukał Stallone'a, udając, że jest zainteresowany projektem Stop albo Moja mama strzela, co spowodowało, że Stallone przyjął tę rolę z konkurencyjnej złości. Ta rywalizacja ostatecznie przekształciła się w przyjaźń, ale w tamtym okresie była znaczącą częścią ich karier. Oprócz miłości do motocykli, czołgi były pierwszą miłością Schwarzeneggera.
Jego fascynacja zaczęła się w powojennej Austrii, kiedy brytyjskie wojska pozwalały lokalnym dzieciom wspinać się na ich czołgi. Gdy tylko osiągnął wystarczającą dojrzałość, Schwarzenegger wstąpił do austriackiego wojska i w wieku 18 lat przeszedł szkolenie czołgowe. Mimo zabawnego incydentu, kiedy niechcący wyjechał czołgiem przez ścianę garażu, jego pasja do tych opancerzonych pojazdów pozostała przez całe życie. W 1990 roku zapłacił nawet 20 tysięcy dolarów, aby sprowadzić swój stary czołg armijny do Stanów Zjednoczonych, co podkreśla jego ciągłą miłość do maszyn wojskowych. Interesująco, Schwarzenegger niemal nie zagrał Terminatora w kultowym science fiction Jamesa Camerona. Pierwotnie O.J. Simpson był przewidziany do roli cyborga mordercy, ale Cameron uznał, że Simpson nie miał odpowiedniej charyzmy jako maszyna zabijająca. Schwarzenegger, który pierwotnie miał zagrać bohatera Kyla Reese'a, tak entuzjastycznie mówił o roli Terminatora podczas spotkania z Cameronem, że reżyser zdecydował się obsadzić go w roli tytułowej. Ta decyzja nie tylko doprowadziła do ikonicznej kwestii "I'll be back". Chociaż na początku chciał powiedzieć "I will be back", aby uzyskać bardziej robotyczne brzmienie. Zanim stał się gwiazdą Hollywood, Schwarzenegger już robił wrażenie w przemyśle rozrywkowym. Ubiegał się o rolę niesamowitego Hulk w serialu telewizyjnym, czy ostatecznie zagrał Bill Bixby jako David Banner. Jednak jego wzrost nie był uważany za wystarczająco duży, a rola przypadła Lou Ferrigno, rywalowi Schwarzeneggera z Pumping Iron. Ukazanie Ferrigno jako Hulka stało się jego najbardziej znanym osiągnięciem, ale droga Schwarzeneggera szybko poprowadziła go na jeszcze większe szczyty. Te zaskakujące fakty rzucają światło na różnorodną i fascynującą podróż kariery Arnolda Schwarzeneggera. Od skromnych początków w kulturystyce po jego wzniesienie się do statusu legendy Hollywood i nie tylko. Gorące romanse i zarzuty o niewłaściwe zachowanie. Życie Arnolda Schwarzeneggera naznaczone jest zarówno przytłaczającymi sukcesami, jak i osobistymi kontrowersjami. Zanim odniósł sukces w Hollywood, w roku 1973 wystąpił krótko w telewizji jako uczestnik The New Dating Game. Jego droga była jednak również przyćmiona poważnymi zarzutami, które ujrzały światło dzienne zaledwie kilka dni przed jego wyborem na gubernatora w roku 2003. Zarzuty dotyczące niewłaściwego zachowania wielu kobiet wywołały burzę kontrowersji i publicznego oburzenia.
Pomimo początkowego zaprzeczenia, Schwarzenegger później przyznał się do niewłaściwego zachowania i wyraził żal z powodu tych incydentów, uznając ich skutki. Schwarzenegger po raz pierwszy spotkał swoją przyszłą byłą żonę podczas turnieju tenisowego imienia Roberta F. Kennedy'ego, gdzie został przedstawiony rodzinie Kennedy'ego. Wspominał moment, gdy poznał Eunice Kennedy Shriver, która serdecznie przedstawiła mu swoją córkę Marię Shriver, mówiąc: "To moja córka, Maria Shriver." Schwarzenegger przypomniał sobie, że wspomniała, jak bardzo jej córka jest nim zauroczona, na co on odpowiedział: "Cóż, twoja córka ma naprawdę ładny tyłek, muszę ci powiedzieć." Przyznał, że to był głupi komentarz. Nie wiem nawet, czemu to powiedziałem. Para spotykała się po raz pierwszy w roku 1977, a w końcu w roku 1986 wzięli ślub. Razem wychowali czwórkę dzieci: Catherine, Christina, Patricka i Christophera. Po 25 latach małżeństwa Shriver i Schwarzenegger rozstali się 9 maja w 2011 roku. Ich rozwód został sfinalizowany w roku 2021. Patrząc wstecz na swoje relacje z Shriver, Schwarzenegger podkreślił: "Naprawdę zakochałem się w Maryi, nie dlatego, że była Kennedy, ale z powodu jej wyjątkowej osobowości. Widziałem w niej ten zbuntowany duch. Tak jak ja chciałem uciec z Austrii, tak i ona chciała się wyrwać. To był początek Marii i mnie." Później przyznał się do romansu z Mildred Patricia Baena, opiekunką rodziny, co doprowadziło do narodzin jego syna Josepha Baena w roku 1990. Początkowo trzymane w tajemnicy, prawda o tym w końcu wyszła na jaw, gdy Joseph dorastał i stawał się coraz bardziej podobny do Schwarzeneggera. To ujawnienie miało głębokie skutki w małżeństwie Schwarzeneggera z Marią Shriver, jego żoną od 25 lat i prominentną dziennikarką, i ostatecznie doprowadziło do ich rozwodu w roku 2011. W nawiązaniu do tych burzliwych wydarzeń Schwarzenegger otwarcie mówił o romansie i jego konsekwencjach. Mimo bólu, jaki to spowodowało, podkreślił swoje zaangażowanie w życie Josepha, zapewniając, że nigdy nie poczuje się niepożądany. Dla Schwarzeneggera radzenie sobie z konsekwencjami tych osobistych błędów było równie istotną częścią jego narracji publicznej, jak jego znakomite sukcesy w karierze. Prawdziwy bohater w prawdziwym życiu. Arnold Schwarzenegger uczestniczył w sierpniu 2018 w intensywnej sesji Ask Me Anything na Reddicie, w której użytkownicy mogli zadać mu każde pytanie, jakie chcieli.
Szczególnie poruszające pytanie później zidentyfikowano jako pochodzące od Alego, Kanadyjczyka. Ali opisał swoją walkę z depresją i przerwę w treningach na siłowni oraz prosił Schwarzeneggera o motywację, aby znów wziąć się w garść. Zamiast surowych wskazówek, Schwarzenegger odpowiedział z empatią i praktycznymi radami. Nie będę dla ciebie zbyt surowy. Proszę, nie bądź dla siebie zbyt surowy, uspokajał Schwarzenegger. Wszyscy przeżywamy trudności, wszyscy doświadczamy porażek. Zachęcał Alego, aby zaczął od małych kroków, sugerując proste ćwiczenia, takie jak pompki czy spacer, aby powoli wrócić na rutynę fitness. Ali wspomniał, że słowa Schwarzeneggera zainspirowały go, aby tego samego dnia udać się na siłownię. Pomimo swojego filmowego wizerunku akcyjnego bohatera, Schwarzenegger dokonał również znaczących postępów jako ekolog. Podczas swojej kadencji na gubernatora Kalifornii podpisał pierwszą w kraju ustawę o ograniczeniach emisji gazów cieplarnianych, Global Warming Solutions Act z roku 2006. Znany ze swojego zamiłowania do dużych SUV-ów, Schwarzenegger podjął kroki w celu uczynienia swoich pojazdów bardziej ekologicznymi, przekształcając swoje Humvee na wodór i biopaliwa zamiast paliw kopalnych. W rzadkim akcie prawdziwego bohaterstwa w życiu codziennym Schwarzenegger zareagował zdecydowanie podczas urlopu na Hawajach w roku 2014. Ciesząc się plażą, zauważył pływaka w tarapatach około 400 metrów od brzegu. Bez wahania chwycił boogie board i popłynął na pomoc zmieniającej się osobie. Zdałem sobie sprawę, że ma trudności, wspominał Schwarzenegger i zapytałem go, czy ma problemy. Po zapewnieniu mężczyzny na brzegu Schwarzenegger został z nim, oferując wsparcie i porady. Świadkowie chwalili współczucie i zaangażowanie Schwarzeneggera, zauważając, jak pocieszał mężczyznę, aż przybyła pomoc. Strach przed starzeniem się. W wywiadzie w programie Howard Stern Show Arnold Schwarzenegger otwarcie mówił o tym, jak radzi sobie z oznakami starzenia. Opisał siebie jako uszkodzony towar i wyraził frustrację z powodu widocznych oznak starości. Patrząc wstecz na swoją poprzednią kondycję fizyczną jako mistrza kulturystyki i hollywoodzkiego bohatera akcji, Schwarzenegger ubolewał nad zmianami, które dostrzegał w lustrze. W pewnym sensie się uśmiecham, ponieważ codziennie patrzę w lustro. Tak, wyglądasz źle. Spójrz na to ciało. Spójrz na te mięśnie klatki piersiowej, które kiedyś były twarde i wyprostowane, naprawdę potężne z różnymi wyżłobieniami. Teraz po prostu zwisają. Szczerze dzielił się Schwarzenegger ze Sternem, promując swoją nową książkę samopomocową B7 Tools for Life.
Siedmiokrotny mistrz Olimpii przyznał, że większość ludzi zmaga się z problemami wizerunku ciała, podkreślając jednak szczególne wyzwanie przekształcenia się z uznanego superbohatera w bardziej przeciętne ciało w miarę starzenia się. Większość ludzi nigdy nie była w formie, co więc oznacza, że można stać się mniej sprawnym? Zawsze widziałeś złe ciała, więc w miarę upływu czasu staje się to po prostu gorsze, wyjaśnił Schwarzenegger. Mówiąc o autarkicznym kontraście między swoją najlepszą formą fizyczną a obecnym stanem, Schwarzenegger powiedział: To tylko tak, że kiedy przez lata był celebrowany jako ten wybitny, to gotowe ciało, a ty widziałeś definicję i żyły w swoich mięśniach, i teraz nagle zegar cofa się o 50 lat i stoisz tam, nie widząc tego. Pomimo uznania, że może wygląda lepiej niż większość ludzi w swoim wieku, Schwarzenegger przyznał swoje niezadowolenie. Nigdy nie myślałem, że to się stanie, gdy miałem 30 lub 40 lat, narzekał. To po prostu straszne. W rozmowie z Sternem Schwarzenegger chwalił gospodarza za jego szczupłą sylwetkę. Zawsze jestem zdumiony, jak szczupły zostałeś. Nie przytyłeś, zauważył, zanim opowiedział o swoim własnym reżimie, jedząc dwa posiłki dziennie, śniadanie i kolację, aby pozostać w formie. Rozmowa przybrała poważniejszy ton, gdy Schwarzenegger opisał skutki swojego otwartego operacji serca w wieku 50 lat, które po raz pierwszy sprawiły, że poczuł się wrażliwy i jak uszkodzony towar. To był pierwszy raz, kiedy poczułem się w pewnym sensie wrażliwy, przyznał. Gdzie lekarz nagle mówi, nie podnoś już ciężko lub uważaj, gdy oddychasz. Słuchając o zmianach w swoim podejściu do życia w miarę starzenia się, Schwarzenegger dostrzegł potrzebę większej ostrożności i przygotowania w działaniach fizycznych. Teraz musisz nagle zacząć myśleć o tych rzeczach, aby się rozgrzewać i przygotowywać do nich, zauważył. Mimo tych dostosowań Schwarzenegger podkreślił swoją odporność i pozytywne nastawienie. Staram się przyjmować starzenie się ze spokojem i akceptować wyzwania, gdy przychodzą. To jedyna opcja, jaką mamy, zakończył Schwarzenegger, dodając, ostatecznie mam 67 lat. Jestem pełen energii, jestem pełen entuzjazmu, jestem tak samo podekscytowany i poruszony, jak wtedy, gdy miałem 30 lat. Gdy Arnold Schwarzenegger zbliża się do siódmej dziesiątki, jego dziedzictwo wciąż ma wpływ przez dekady niezwykłego życia i niezwykłej kariery. Od mistrza kulturystyki do ikony Hollywood i transformacyjnego lidera politycznego, Schwarzenegger uosabiał odporność, ambicje i niezłomną wolę do pokonywania każdej przeszkody, która stanęła przed nim. Poza ekranem, jego czas jako gubernatora Kalifornii zaznaczył nowatorskie zaangażowanie w ochronę środowiska i służbę publiczną, które pozostawiło niezatarte wrażenie na polityce i zaangażowaniu.
Jego otwartość o osobistych zmaganiach, od starzenia po zdrowotne wyzwania, odzwierciedla ludzką stronę, która trafia do milionów na całym świecie. Świętując jego podróż, pamiętamy o Schwarzeneggerze nie tylko za jego filmowe osiągnięcia, ale za jego trwały wpływ na fitness, politykę i ludzkiego ducha. Dołącz do nas, aby uczcić żywą legendę, której historia nadal inspiruje i motywuje.